To była uroczysta noc, która zapowiadała się jako niezapomniana. Światła rozświetliły ogromną salę balową najbardziej luksusowego hotelu w mieście, a pomieszczenie wypełnił delikatny dźwięk kwartetu smyczkowego. Omar Al-Rahman, znany miliarder i dyrektor generalny globalnego imperium, poruszał się wśród elit z właściwą sobie pewnością siebie. Wysoki, czarujący i otoczony aurą władzy, która onieśmielała nawet jego sojuszników, Omar wydawał się nietykalny. Jednak wkrótce miał odkryć, że jego życie może się odmienić po wypowiedzeniu jednego niespodziewanego zdania. Ukryta wśród gości Amal, młoda pielęgniarka, uważnie obserwowała scenę. Nie należała do tego świata przepychu. Miała na sobie prostą czarną sukienkę pożyczoną od koleżanki i parę butów, które nosiła już od dłuższego czasu w szpitalu, w którym pracowała. Amal została zaproszona przez innego lekarza, ale czuła się nieswojo. Jednak los miał wobec niej inne plany tej nocy. Kiedy Omar wygłaszał przemówienie, które zostało nagrodzone gromkimi brawami, Amal zauważyła coś dziwnego. Kelner, niepewnie poruszając się i czując pot spływający po czole, podszedł do Omara z tacą pełną kieliszków do szampana. Amal zauważyła dziwny kolor płynu w jednej ze szklanek. Jej wyćwiczone instynkty dały o sobie znać, a ona sama poczuła się bardziej czujna. Kelner podał szklankę bezpośrednio Omarowi. Amal nie wiedziała dokładnie, co się dzieje, ale wszystko w jej wnętrzu krzyczało, że coś się wydarzy. Nie zastanawiając się dwa razy, przeszła przez pokój w kierunku dyrektora generalnego. Jej zdecydowany krok kontrastował z chaosem, jaki czuła w środku. Dokładnie w chwili, gdy Omar podniósł filiżankę do ust, Amal krzyknął. Nie pij tego, jest zatrute. Cała sala zamarła. Wszystkie oczy zwróciły się w stronę Amla, który teraz dyszał przed Omarem. Spojrzał na nią zdezorientowany i niedowierzający, ale siła jej słów kazała mu się zatrzymać. Amal wzięła filiżankę z jej dłoni i uważnie ją obejrzała. Napięcie w powietrzu było namacalne. Kim ty jesteś, żeby przerywać mi imprezę? Zapytał Omar z mieszaniną irytacji i ciekawości. Jestem pielęgniarką i potrafię rozpoznać, że coś jest nie tak. Jeśli chcesz dożyć następnego przemówienia, zaufaj mi teraz, odpowiedział Amal z nieoczekiwaną stanowczością. Ochroniarze Omara zareagowali błyskawicznie i zatrzymali kelnera, który zaczął się jeszcze bardziej pocić. Kubek zabrano do analizy, która już po kilku minutach potwierdziła, że znajdowała się w nim trucizna, wystarczająca, by zabić natychmiast. Omara ogarnął szok. Uratowałaś mi życie, powiedział, a w jego spojrzeniu można było dostrzec zarówno wdzięczność, jak i zdziwienie. Amal jednak tylko pokręciła głową.
Może i tak, ale pytanie, na które musisz odpowiedzieć, brzmi, kto chciał to wziąć? Cisza znów wypełniła pokój i Omar zdał sobie sprawę, że jego życie już nigdy nie będzie takie samo. Amal z kolei czuła, że właśnie zaangażowała się w coś o wiele większego, niż mogła sobie wyobrazić. Omar nie mógł spać tej nocy. Słowa Amla rozbrzmiewały w jego umyśle niczym nieustanny dzwonek, kto chciał ją zabrać. Wiedział, że jego pozycja jednego z najpotężniejszych ludzi na świecie budzi zazdrość i wrogów, ale nigdy nie wyobrażał sobie, że ktoś będzie zdolny do czegoś tak ekstremalnego. Siedząc w swojej bibliotece, z kieliszkiem szampana przed sobą, próbował złożyć elementy układanki w całość. Amal z drugiej strony również nie potrafiła zapomnieć o tym, co się wydarzyło. Wróciła do swojego małego mieszkania, siedząc w skromnym salonie, i zaczęła się zastanawiać, czy podjęła właściwą decyzję, interweniując. Jej instynkt uratował komuś życie, ale teraz była uwikłana w świat, którego nie rozumiała. Znała historię o zwykłych ludziach, którzy spotykali się z elitą, tylko po to, by zostać zmiażdżonymi przez intrygi, które następowały po tym. Następnego ranka Omar podjął decyzję. Musiał znaleźć Amal. Po konsultacji ze swoim szefem ochrony, Zaidem, dowiedział się, że pracuje ona w szpitalu publicznym po drugiej stronie miasta. Omar nie był typem człowieka, który chętnie przyjmuje niespodziewanych gości, ale tego dnia postanowił złamać własne zasady. Przybył do szpitala pod eskortą, zwracając na siebie uwagę pacjentów i personelu. Amal była w trakcie intensywnej zmiany, gdy kolega powiedział jej, że czeka na nią ważny mężczyzna. Nie potrzebowała więcej szczegółów, żeby wiedzieć, kim on był. Gdy wyszła z wąskiego korytarza i zobaczyła Omarę przy recepcji, ponownie poczuła ciężar jego obecności. Budził respekt, ale tego ranka w jego oczach było coś innego, mieszanka szacunku i wrażliwości. Naprawdę muszę ci podziękować, powiedział szczerze. Już mi podziękowałeś. Nie musiałaś tu przyjeżdżać, odpowiedziała Amal, próbując zachować spokój. To nie tylko wdzięczność. Potrzebuję twojej pomocy, kontynuował, kłaniając się lekko, jakby przyznając, że dręczy go zależność. Amal zmarszczyła brwi. Moja pomoc? Jestem tylko pielęgniarką. Nie mam pojęcia, z czym się zmagasz. Właśnie dlatego jesteś idealny. Widzisz rzeczy, których inni nie widzą. Wczoraj wieczorem zauważyłeś to, czego nikt inny nie zauważył. Potrzebuję tej wiedzy, żeby dowiedzieć się, kto za tym stoi. Amal zawahała się. Myśl o głębszym zaangażowaniu była przerażająca, ale w szczerości Omary było coś, co skłoniło ją do rozważenia tej propozycji. Był potężny, ale sprawiał wrażenie naprawdę zagubionego. Zanim zdążyła odpowiedzieć, Omar dodał.
Proszę, Amal. Nie ufam nikomu ze swojego otoczenia. Jesteś jedyną osobą, która nic ode mnie nie zyska. Westchnęła, czując ciężar tej odpowiedzialności. Wszystko dobrze. Ale chcę jasno powiedzieć, że nie jestem detektywem. Jeśli pomogę, to będę w stanie to zrobić. Omar się uśmiechnął, po raz pierwszy ukazując lekkość, która zdawała się dawno utracona. To wszystko, czego potrzebuję. Amal nie miała pojęcia, że jej życie zmieni się w sposób, którego sobie nie wyobrażała. Akceptując prośbę Omary, nie tylko zgodziła się mu pomóc, ale także zanurzyła się w świecie tajemnic, zdrad i niebezpieczeństw, które miały wystawić na próbę każdą cząstkę jej odwagi. Dwa dni później Amal została zabrana do luksusowego biura Omary, mieszczącego się w wieżowcu, który zdawał się dotykać chmur. Środowisko było równie imponujące, co sam właściciel, szklane ściany oferowały panoramiczny widok na miasto, a dekoracje emanowały bogactwem w każdym szczególe. Amal, w skromnym laboratoryjnym fartuchu i z ostrożnym wyrazem twarzy, wydawała się stanowić ostry kontrast z otoczeniem. Omar przyjął ją osobiście, odsyłając swoich asystentów i ochroniarzy, aby mogli porozmawiać w cztery oczy. Zaprowadził ją do mniejszego pokoju ze skórzanymi fotelami i stołem z litego drewna. Na stole leżał stos dokumentów i otwarty laptop, na którym znajdowały się raporty, które wyglądały na poufne. Amal, przede wszystkim chcę, żebyś wiedziała, że twoje bezpieczeństwo jest zagwarantowane, dopóki jesteś ze mną. Nie lekceważę ryzyka, powiedział Omar poważnym tonem. Mam nadzieję, że to prawda. Bo szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, w co się pakuje, odpowiedziała Amal, krzyżując ramiona. Omar uśmiechnął się lekko, ale w jego oczach widać było zmęczenie. Powiem wprost. Wstępne dochodzenie, które przeprowadził mój zespół, ujawniło coś niepokojącego, kelner nie działał tamtego wieczoru sam. Dostał zapłatę, a trop prowadzi do skomplikowanej sieci, która może wiązać się z ludźmi bardzo mi bliskimi. Amal uniosła brwi, próbując zrozumieć powagę sytuacji. Osoby bliskie tobie? Czy mówisz o przyjaciołach? Rodzina? Wszystko jest możliwe. Nie mogę teraz ufać nikomu, odpowiedział Omar głosem pełnym goryczy. Amal poczuła dreszcz. Nawet jeśli spędziła z Omarem niewiele czasu, zdała sobie sprawę, że pomimo pozornej władzy, był on człowiekiem samotnym. Myśl, że ktoś mu bliski mógłby życzyć mu śmierci, była niepokojąca. Czego ode mnie oczekujesz? Zapytała Amal, próbując ukryć swój niepokój. Chcę, żebyś pomógł mi obserwować. Posiadasz oko kliniczne, umiejętność widzenia poza tym, co oczywiste. Chcę, żebyś wziął udział w kilku wydarzeniach, spotkał się z kilkoma ludźmi i powiedział mi, co zauważyłeś. Amal zawahała się. Wydaje się, że to coś, co jest poza moim zasięgiem. Nie jestem badaczem, Omar. Jestem pielęgniarką. I właśnie dlatego jesteś doskonały.
Twoja neutralność to jedyna rzecz, której teraz mogę zaufać. Po chwili ciszy Amal wzięła głęboki oddech. Dobrze, ale pod jednym warunkiem, pójdę tak daleko, jak będę czuł się bezpiecznie. Nie oczekuj, że narażę się dla ciebie na niebezpieczeństwo. Omar skinął głową, a na jego twarzy malowała się ulga. To jest warunek, który mogę zaakceptować. Tego wieczoru Omar zabrał ją na kolację ze swoimi najważniejszymi doradcami. Było to nieformalne spotkanie, ale miało ukryty cel. Siedząc wśród nienagannie ubranych dyrektorów i kobiet o wyćwiczonych uśmiechach, Amal uważnie obserwował wszystko. Każdy gest, każde spojrzenie, każde słowo zdawało się zawierać tajemnicę. Kiedy kieliszki zostały napełnione, a w pokoju rozbrzmiały luźne rozmowy, Amal zauważyła coś dziwnego. Jeden z doradców, mężczyzna o imieniu Karim, odwracał wzrok za każdym razem, gdy Omar wspominał o bezpieczeństwie. Jego ręce lekko drżały, gdy podnosił kieliszek z winem. Amal nie dała po sobie poznać, że to wrażenie, ale wiedziała, że zaczyna patrzeć dalej niż tylko na pozory. Coś w tej kolacji było nie tak. Kiedy wszystko się skończyło, podeszła do Omara samochodem. Myślę, że Karim coś ukrywa, powiedziała szczerze. Omar zmrużył oczy, zdziwiony. Dlaczego? Instynkt. Ale to dopiero początek. Nie wiedzieli, że prawda jest mroczniejsza, niż sobie wyobrażali i że Karim nie był jedyną osobą, która miała coś do ukrycia. Amal pociągnęła za nić, która miała ujawnić sieć zdrad, mogących narazić ich życie na ryzyko. Następnego dnia Omar rozkazał Zaidowi, swojemu szefowi ochrony, dyskretnie zbadać Karimę. Tymczasem Amal starała się przestrzegać rutyny w szpitalu, ale w jej głowie wciąż krążyły myśli o kolacji i zachowaniu Karimy. Po raz pierwszy zdała sobie sprawę, że bierze udział w niebezpiecznej grze, w której cena za błąd może być tragiczna. Wczesnym popołudniem Omar zadzwonił do Amal. Jego głos był napięty, niemal stłumiony. Miałeś rację. Odkryliśmy, że dwa tygodnie temu Karim otrzymał pokaźną sumę pieniędzy z zagranicznego konta. To wystarczy, żeby wzbudzić podejrzenia. Amal poczuła, że robi jej się niedobrze. A teraz? Co zamierzasz zrobić? Chcę się z nim skonfrontować. Ale potrzebuję twojej obecności. On nie wie, że jesteś w to zamieszany, a twoja obecność mogłaby dać nam przewagę. Amal zawahała się. Cała jej intuicja podpowiadała jej, że powinna odmówić, ale coś w głosie Omara kazało jej to przemyśleć. Nie był on po prostu potężnym człowiekiem, który próbował chronić swój majątek, był osobą zmagającą się ze zdradą ze strony osób, którym ufał. On czuje się dobrze. Ale pójdę tylko tak daleko, jak będę czuła się bezpiecznie, tak jak się umówiliśmy, odpowiedziała. Tej nocy Karimę wezwano do biura Omara pod pretekstem poufnego spotkania.
Amal została umieszczona w sąsiednim pomieszczeniu i obserwowała wszystko za pośrednictwem transmisji na żywo z kamer bezpieczeństwa. Nie wiedziała, czego się spodziewać, ale jej serce biło szybciej z każdą mijającą minutą. Gdy Karim wszedł, Omar przywitał go zimnym uśmiechem i wyrachowanym wyrazem twarzy. Karim, dziękuję, że tak szybko przyjechałeś. Jest coś ważnego, co muszę z tobą omówić. Karim, widocznie nieswojo, usiadł naprzeciwko Omarę. Oczywiście, proszę pana. Zawsze dostępne. Omar rozpoczął subtelnie, mówiąc o ostatnich wyzwaniach w firmie i znaczeniu zaufania. Widząc jednak, że zdenerwowanie Karime wzrasta, postanowił przejść od razu do sedna. Karim, będę bezpośredni. Wiem, jak przesłać pieniądze na konto zagraniczne. Chcę wiedzieć, dlaczego otrzymałeś tę kwotę i od kogo. Karim zbladł. Jego ręce się trzęsły, a po czole zaczęły spływać krople potu. Panie, mogę wyjaśnić. To nie jest to, co się wydaje. To wyjaśnij, rzekł Omar, krzyżując ramiona, nie odrywając od niego wzroku. Karim jąkał się, próbując znaleźć odpowiednie słowa, ale napięcie w pokoju było przytłaczające. Amal, po drugiej stronie transmisji, poczuła dreszcz przebiegający jej po kręgosłupie. Wydawało się, że ten człowiek jest na skraju załamania. W końcu Karim ustąpił. Nie miałem wyboru. Grozili mojej rodzinie. Powiedzieli, że jeśli nie pomogę, stanie się coś strasznego. Omar zmrużył oczy. Kim są oni? Karim zawahał się i rozejrzał dookoła, jakby obawiał się, że ktoś go podsłuchuje. Nie znam ich imion. Komunikują się za pomocą zakodowanych wiadomości. Wiem tylko, że planowali coś wielkiego, coś, w co zaangażowana była nie tylko ty, ale cała rada. To odkrycie zszokowało Omarę. Nie była to zdrada odosobniona, to był o wiele większy spisek, niż sobie wyobrażał. Pochylił się do przodu i przeszył Karimę przenikliwym spojrzeniem. A myślisz, że dzięki współpracy oszczędzą twoją rodzinę? Oni nikogo nie oszczędzają, Karimie. Podpisałeś się pod wyrokiem, przyjmując pieniądze. Karim zaczął płakać, błagając o wybaczenie, ale Omar zachował spokój. Twoja jedyna szansa na przetrwanie to współpraca. Powiedz mi wszystko, co wiesz, opowiedz każdy szczegół, a może będę mógł cię ochronić. Kiedy Karim zaczął opowiadać mu o tym, co wiedział, Amal zrozumiał, że różnica gąszcz węży. To, co wydawało się być odosobnionym przypadkiem zamachu, okazało się częścią znacznie większego spisku. Kiedy spotkanie dobiegło końca, Omar wszedł do pokoju, w którym znajdowała się Amal, i zamknął za sobą drzwi. Słyszałeś wszystko? Zapytał głosem pełnym zaniepokojenia. Amal skinęła głową. Tak, i jest o wiele większy niż myślałem. Jesteś w niebezpieczeństwie, Omarze. Spojrzał jej w oczy, na jego twarzy malowała się determinacja.
Jesteśmy w niebezpieczeństwie. Od tej chwili nie ma już odwrotu. Nie wiedzieli, że wyznanie Karime było zaledwie wierzchołkiem góry lodowej. Jeszcze mroczniejsze sekrety miały ujrzeć światło dzienne, a prawdziwy wróg pozostawał w cieniu, śledząc każdy ich ruch. Następne czterdzieści osiem godzin było istną burzą wydarzeń. Omar zmobilizował swój zespół do spraw bezpieczeństwa i konsultantów, aby zbadać spisek. Karimę objęto nadzorem, natomiast Amal, mimo obaw o własne bezpieczeństwo, pozostała u boku Omare. Coś w jej wnętrzu dawało jej siłę, może niesprawiedliwość, jaka ją spotkała, a może nieoczekiwana więź, jaką z nim poczuła. Sytuacja jednak przybrała niepokojący obrót, gdy Zeid, szef ochrony, odkrył coś niepokojącego. Anonimowa wiadomość została wysłana bezpośrednio na telefon Omare. Nie możesz uciec. Wiemy, gdzie jesteś, a zegar tyka. Przekaz był jasny. To nie była tylko groźba, było to ostrzeżenie, że ich czas się kończy. Po usłyszeniu wiadomości Amal poczuła, że jej serce się ściska. To znaczy, że są blisko. Skąd mogą znać twoje ruchy? Zapytała głosem pełnym zaniepokojenia. Zeid skrzyżował ramiona, a jego wyraz twarzy był ponury. To może oznaczać tylko jedno, mamy zdrajcę w drużynie. Omar zacisnął pięści, a w jego oczach pojawiła się frustracja. Przez lata ufałem tym ludziom. Jak to się stało? Podczas omawiania kolejnego kroku Amal doznał olśnienia. A co jeśli nie potrzebują informatora? A co jeśli monitorują cię w inny sposób? Coś takiego jak kamera, mikrofon, a może nawet urządzenie w samochodzie? Wszyscy się zatrzymali. Zeid wraz ze swoim zespołem natychmiast rozpoczął przeszukiwanie biura Omare, podczas gdy inna grupa badała pojazdy i urządzenia elektroniczne. Dwie godziny później odkrycie ich zszokowało, w samochodzie Omare umieszczono mały lokalizator, a w jego sali konferencyjnej kolejny. To wszystko potwierdza. Oni znają każdy nasz ruch, powiedział Zeid. Omar wziął głęboki oddech, czując ciężar tego wszystkiego. Czas więc odwrócić rol. Jeśli nas obserwują, wykorzystamy to przeciwko nim. Plan został szczegółowo opracowany. Omar rozpowszechniał fałszywe informacje o ważnym spotkaniu w odległym miejscu, podczas gdy w rzeczywistości on i Amal ukrywali się w bezpiecznym miejscu. Ekipa ochrony miała przygotować zasadzkę, aby schwytać odpowiedzialnych za to. W dniu operacji Amal nie potrafiła ukryć swojego niepokoju. A co jeśli coś pójdzie nie tak? A co jeśli dowiedzą się, że zastawiamy pułapkę? Omar wziął ją za ręce, co ją zaskoczyło. Obiecuję, że będę cię chronić. Uratowałaś mi życie, Amal. Teraz moja kolej, żeby uratować twoje. Kiedy nadszedł ten moment, plan został wykonany perfekcyjnie.
Na miejscu domniemanego spotkania ochrona Omare zatrzymała grupę uzbrojonych mężczyzn gotowych do ataku. Wśród nich, ku zaskoczeniu wszystkich, znajdował się jeden z najstarszych współpracowników Omare, ktoś, kogo uważał niemal za rodzinę. Konfrontacja była szybka i intensywna, ale zespołowi Omare udało się zneutralizować wrogów bez strat. Schwytani mężczyźni przyznali się, że pracowali dla konkurencyjnego konglomeratu, który chciał wyeliminować Omare i przejąć kontrolę nad jego firmą. Kiedy spisek został ujawniony, Omar mógł w końcu odetchnąć z ulgą. Osobiście podziękował Amal za odwagę i wnikliwość. Gdyby nie ty, prawdopodobnie by mnie tu nie było. Nie jesteś zwykłą pielęgniarką, Amal. Ona jest niezwykłą kobietą. Amal się uśmiechnęła, ale w jej spojrzeniu było coś jeszcze. I nie jesteś po prostu potężnym dyrektorem generalnym, za jakiego wszyscy cię uważają. Jest człowiekiem, który walczy o to, co słuszne, nawet gdy cały świat jest przeciwko niemu. Kilka tygodni później Amal wróciła do codziennych zajęć w szpitalu, a Omar powrócił do korporacyjnego świata. Mimo że podążali różnymi ścieżkami, oboje wiedzieli, że coś zmieniło się na zawsze. Pewnej nocy Amal odebrała niespodziewany telefon. To był Omar. Amal, muszę cię o coś zapytać. Czy chciałbyś zjeść ze mną kolację? Ani dla biznesu, ani dla strategii. Tylko po to, żeby móc należycie podziękować. Amal się uśmiechnęła, czując niespodziewane ciepło w piersi. Z chęcią, Omarze. Kiedy odłożyła słuchawkę, zdała sobie sprawę, że los w nieoczekiwany sposób połączył dwa zupełnie różne życia, połączone nocą, która omal nie zakończyła się tragedią.